Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Beyond Two Souls. Jak widzieliście, będziemy dzisiaj przechodzić rozdział Mój niewidzialny przyjaciel. O, tak było. Jak widzieliście, było to najbardziej na skrajnie, skrajnie po lewo, czyli początki historii. Zobaczymy, co się tu będzie działo. Jestem aż ciekawy. Ten zwierzak z tymi oczkami, o Boże. Biedna Jodie. Ojej.
Słonko, nie możesz ciągle siedzieć z nosem przy szybie. Znajdź sobie jakieś zajęcie.
No to jest jej zajęcie, halo. Wybrała siedzenie przy szybie i patrzenie się. Kulka już pulsuje, żebym oczy do tego okna i się czymś zajął. No dobra, chodźmy. Jakiegoś zajęcia sobie poszukajmy. Zobaczmy, co tam mamy w ogóle za opcje. Czyli co? Exploring! Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Tutaj coś mamy? Świeczki. No to świeczek się tykać nie będziemy. O, z choinką coś? Jak ja uwielbiam święta. Choinka, o Boże. A, możemy sobie usiąść na kanapie. Dobrze, dobrze. Tu coś... Wyjść możemy. Okej, a to będziemy musieli się ubrać. No chodź, Jodie, chodź, chodź, idziemy. Tutaj coś... O, tu możemy usiąść też. No sobie posiedzimy na pewno, ale zobaczmy, czy jeszcze coś nie możemy zrobić. Tu możemy też wyjść. Tutaj radyjka, o nie. Możemy interakcję z mamą wykonać. I z jedyneczką, dobra. Cookie! Ej, mama, ja chcę ciastka. Mogę ciastka?
Mogę ciastko?
Ale zaraz będzie obiad, kochanie. Jak się teraz najesz, nie zjesz obiadu.
Ale jedno ciastko, no co, jedno ciastko to złe ciastko? Mamo, prosimy cię, jedno ciastko. Proszę, proszę.
Skarbie, mam obiad do zrobienia.
To nie. Smutno mi. Idę tak na dwór. Rozchoruję się i zobaczę, żeby się mną opiekować. Dobra, usiądźmy sobie na tym krześle. Znaczy na tym fotelu. Zobaczmy, co tym razem będzie.
Czy po prostu podziwiamy widok. Ten renifer jest fajny. Chociaż jak dla mnie mógłby się cały w żółtych światełkach palić, świecić. O, a możemy tu w ogóle wejść? To pewnie będzie garaż. Ten dom mi przypomina dom z tego. Jak to się nazywa? Z Life is Strange, dlatego tak od razu mówię. Tu będzie garaż i faktycznie miałem rację. A możemy iść na górę? Czy musimy się na dole bawić? O, możemy iść na górę. Dobra, chodźmy. Eksploracja domu. Łazienka. O. Trzy. Boże, nawet ja się zlękłem, chociaż się nie wydarłem. No tego się nie spodziewałem. Nie chce ci się może tego? Nie, nie chce ci się. Gwiazdka? Taka fajna, a tu usiąść możemy?
Jodie, skarbie, mam do ciebie prośbę. Przyniosłabyś mi olej z garażu?
Jasne, nie ma sprawy.
Nie chciałaś się ze mną bawić, to poczekasz. O, tu możemy usiąść, pewnie porysować. I tak spełnimy na razie najpierw prośbę mamy, więc tego. Tu wrócimy później, tylko chciałem zobaczyć w ogóle, czy możemy cokolwiek zrobić, żebyśmy się potem nie musieli wracać. Tam są jeszcze drzwi, ale że wrócimy się tutaj może pobawić, no to wiecie. Tam jeszcze też było pootwierane, a ja chcę to pozwiedzać. Dobra, chodźmy do tego garażu. No. Pięknie. Mamy światełko, to się nie ma czego bać. Garaż i piwnica nie jest straszna, kiedy światło się pali. Robi się straszniejsze w momencie, kiedy muzyka jest taka nie swoja. O, patrzcie, co za manekin. Tam pewnie peruka jest albo coś, ale okej. Serio? Taki baniak 5-litrowy każecie dziewczynce nosić? Uuu. Temperatura spadła. Czekajcie, bo mi... Aha, nie mogę tędy przejść. Bo mi szaleje ten, jak to się nazywa, kamera. Spokojnie, spokojnie, młoda. Jestem z tobą, nie boimy się niczego. Pomalutku, pomalutku, nic nie...
Jodie? Jestem, skarbie. Nic ci nie jest?
No, to jest mała dziewczynka, pewnie 4-5-letnia, która się przestraszyła, no.
Ach, to ta żarówka. Tyle razy mówiłam tacie, żeby ją wymienił.
Tam coś było, mamusiu.
To tylko twoja wyobraźnia. Nic tam nie ma, spójrz.
Ale zdajcie sobie sprawę,
Dorośli też czasem widzą różne rzeczy. Już dobrze.
że nasza mama, znaczy się jej mama, mogła zrobić tego, pójść po olej sama szybciej. Dobra, nie wracamy tam. Pewnie będzie. Jodie nie wróciła ponownie do garażu, wybrało tyle a tyle osób, a Jodie wróciła do garażu, wybrało tyle a tyle. Jak nic, będzie taka opcja.
Skarbie, może pobawisz się w ogródku? Zawołam cię na obiad.
Ja chcę pozwiedzać górę, daj mi, kobieto, na razie chwilkę odetchnąć. Chciałem zobaczyć, co jest tutaj, co jest tam. To mamy drzwi wszędzie. Chcę zobaczyć, jak macie dom urządzony, to nawet mi nie pozwolisz. Aha, możemy książkę zobaczyć. Ej, zobaczmy książkę. Czy możemy ją ruszyć po prostu? Nie, nie. A, to była Biblia, dobra. <laughs> Tak, już się nasiedzieliśmy. No, po prostu chciałem, wiecie, ogarnąć to. O, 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 o. Serio? Do szafy się chowamy? Nie, no dobre. Ciekawe, jakbyśmy posiedzieli dłużej, to tego, jak to się nazywa. Coś by się stało, jakaś interakcja. O, pewnie możemy się pomalować, tam była ta... No, do oczu. O, tata. Cześć, tato.
Proszę, Jodie, pracuję.
A, pracuję, nie przeszkadzaj mi, wyjdź. Ech. No widzisz, mała, nie mamy łatwego życia. Dobra, chodźmy na dół. Pum, pum, pum. Butki już widzę do ubrania, więc je ubieramy i wychodzimy.
A, w pierwszej kolejności kurteczka, no tak. Dobrze, kobitko, dobrze, kombinujesz? Że potem w buciorach nie włazić na ten. Mogę tu wyjść, czy mam do... A czekajcie, a może chodźmy do ogródka? Do ogródka, do ogrodu. Tam był renifer, ja bym się tym z reniferem pobawił. Były tam sanie? Może byśmy poukładali, że jesteśmy tym Mikołajem.
Już idę. Świetnie, teraz się nudzę, jest mi zimno.
Nie, nie było.
Ale ciebie to nie obchodzi.
<laughs>
Ty nigdy nie marzniesz.
Dobrze, młoda, dobrze, masz rację. Nudziłaś się, było ci ciepło, a teraz ci kazali wyjść i nudzisz się na zimnie. Dobrze mówisz. Chyba że wyjdziemy przodem i poszukamy tego. Towarzystwa. Mogę kopnąć piłkę? O, możemy. Chyba jedyna zabawa, jaką będziemy mogli tutaj uskutecznić.
Poddaję się, poddaję się, okej? Już dość! Poddaję się, poddaję się, okej?
Nie, czekajcie.
Już dość! Au, au, zimne! Dalej, głupki, czekam.
Słyszałeś to? Gdzieś na ulicy.
Pokaż się, głupku.
Ech, nie mogę tego zrobić.
Nie trafisz mnie!
Jedynka.
Hej, nie oszukuj!
Au!
Znalazłam nam miejsce do zabawy.
Zobaczysz, pożałujesz tego.
Ale wchodzimy jakoś tutaj, czy...
Dobra, wiem, że nam nie wolno. Dawaj, pobawimy się tylko chwilę i wracamy. Mama się nie dowie.
No dobra, niech będzie. A! Mój błąd, mój błąd, sorki, źle wcisnąłem i źle to zrobiłem.
Czy możesz mi pomóc, Aiden? Aiden, jesteś najlepszy.
A, dostałam.
Już byłem przygotowany na trzeci klawisz.
Nie trafisz mnie! Hej, Jodie, bawisz się?
Pewnie, że tak, no po to chyba wyszła.
Chowaj się szybko, inaczej najesz się śniegu.
O, dostał!
<laughs>
Dalej, rzucaj!
Dobra, biegnijmy.
Au!
Ojej, oj, oj.
Zobaczysz, pożałujesz tego.
Kurczę, nie udało. Źle się ustawiłem. Ale nie! Jak chcę się tam obrócić, o.
Nie trafisz mnie!
A! Nie mogłem się ruszyć. Jak rzucamy, to się nie można za bardzo ruszyć. A przynajmniej mamy w końcu jakiś fa.
Nie trafisz mnie! A! Zobaczysz, pożałujesz tego.
<laughs> Ta, jak dziwnie rzuciła.
Ej, czekaj! Dalej, głupki! Dalej, rzucaj!
Okej, chyba wystarczy.
Już po tobie, dziewucho! Mam cię!
Nie, nie, puść mnie! Nie, nie, puść!
Nie chciałem go skrzywdzić jakoś mocno, dlatego leciutko to zrobiłem. Ej, przecież leciutko to zrobiłem, tylko że puścił ją.
Widzieliście? Prawie mnie zabiła! Widzieliście, co zrobiła?
Jodie,
To wiedźma! Przeklęta wiedźma!
co tu się dzieje?
To wiedźma! Mówię wam! Jodie to wiedźma!
Chodź, chodźmy do domu. Chodźmy! Właź do środka.
No ale co miałem zrobić? Inaczej by ją skrzywdzili bardziej.
Co robiłaś na ulicy? Nie wolno ci opuszczać podwórka.
Inne dzieci się bawią. Dlaczego ja nie mogę?
Coś zrobiła temu chłopcu!
Filip.
Ja nic nie zrobiłam. To Aiden. Chciał mnie chronić i myślał...
Mam już dosyć tych twoich usprawiedliwień! Tym razem ci się nie upiecze!
Nie, nie!
Filip, nie!
No, a jeden się wściekł.
Marsz do pokoju. Już!
No to jest dziecko, no chce się bawić, chce mieć kontakt z innymi dziećmi.
Spróbuj zasnąć, kochanie. Jutro wszystko będzie dobrze, okej?
Nie płacz, mała, nie płacz.
Dobranoc.
Mamo, boję się potworów, mamo. One tu przyjdą.
Kochanie, potwory nie istnieją. Zostawię zapalone światło. Śpij, słonko.
Nie, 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 nie chciałem. Ja jej nie chcę straszyć, ja bym chciał zrobić coś miłego. Czekajcie, tak. O!
Nie gniewaj się na nią, Filip. To jeszcze dziecko.
Dziecko? Widziałaś, na co ją stać. Susan, to nie jest dziecko. Susan, to jest potwór.
Jak śmiesz tak o niej mówić?
Rzeczy, które się dzieją wokół niej, nie są normalne. Jest coraz gorzej. Na Boga, Susan, a jak zwróci się przeciwko nam?
Nie bądź śmieszny.
Susan, to coś jest jak dzikie zwierzę. Nie wiemy, do czego jest zdolne. Mieszkamy pod jednym dachem z jakimś demonem. Susan, to się musi skończyć. I to natychmiast. Inaczej zwariujemy albo zginiemy. Mieliśmy się opiekować małą dziewczynką, a nie tym czymś.
Coś jeszcze powiecie? Czy tak będziecie siedzieć? Aha, to już tak będą siedzieć, dobra. A mogę jeszcze Aidenem pograć? O, dobra. Ale ja nie chcę tu. Myślałem, że mogę coś Aidenem zrobić. Chyba tylko możemy mu spać. I strzec. No dobra, czyli tylko mamy opcję zapalenia światełka. Ale co to za potwory w ogóle?
Nie ma się czego bać, Aiden. Spróbujmy zasnąć.
Bo ja właśnie nie pamiętam, o co chodzi, nie?
Tutaj jesteśmy bezpieczni.
Tak, przytul się do misia, to zawsze pomagała. Mi zawsze pomagało bynajmniej.
Jodie! Jodie!
Odsuń się.
Jodie! Nic ci nie jest. O mój Boże. Co się stało, skarbie?
Mówiłaś, że potwory nie istnieją. To nieprawda, mamusiu, nieprawda.
Ona taka była cały czas poraniona, czy to... A nie, pamiętam, ona wtedy powiedziała, kto ci to zrobił. Ona powiedziała, że potwory. I to, że teraz ma taką buzię, to też chyba potwory. Te ścieżki zostały wybrane przez ciebie i następujący procent innych graczy. Ścieżka, której nie wybrałeś, Jodie nie zjadła ciastka. Można było... A, pewnie można było samemu wziąć, czy tego... Spiąć się na blat albo wziąć krzesło się i zjeść. Jodie zamknęła się w garażu? Jodie nie zamknęła się w garażu. A może się było nie zamknąć? Uuu. Co ja zrobiłem, że zrobiłem mniejszość? Ścieżka, której nie wybrałeś, Jodie zachowywała się grzecznie. Mogliśmy być niegrzeczni. A pewnie nie pomagać mamy i tak dalej, to by było takie, wiecie, niegrzeczne. Wtedy byśmy się nie zamknęli w garażu, bo byśmy do garażu nie poszli. Jodie nie znalazła pudełka. Którego pudełka? To jedno pudełko, które znaleźliśmy, chyba żeby było o inne chodziło. No nie wiem, dobra. Mamy 20 minut. Zobaczmy kolejny rozdział. Może rozpoznam, co to za rozdział, bo niektóre pamiętam, które są dłuższe, mniej więcej, więc... Okej, kolejnym jest kondensator. Nie za bardzo kojarzę, co w nim będzie, więc może zobaczmy początek i to mi powie, ile to mniej więcej będzie trwało, czyli powie, no się domyślę może, albo raczej przypomnę niż domyślę.
Jodie, wstawaj.
Więc zobaczmy, co tam się będzie działo. Na razie każą nam wstawać. Mamy nastoletnią Jodie.
Co się dzieje?
Ile tutaj obstawiacie? 15 lat? No gdzieś mniej więcej tyle.
Ubieraj się.
Nie zobaczyłem dokładnie w jakich...
Wyjaśnię ci w aucie.
pomiędzy czym był ten kondensator, jakim wiekiem. Ale gdzieś jedziemy, dobra.
DPA intensywnie zaczęło badać zaświaty, tak zwany infrawienny.
Zaczęło badać zaświaty.
Zbudowali nowy kondensator, który tworzy szczeliny między.
A, ja chyba wiem, co to będzie. Tak, i tam będzie to dosyć długie. No, w zależności jak to rozegramy. Ale wydaje mi się, że 20-30 minut to może zająć, więc odcinek byłby długi, więc w tym momencie sobie zakończymy.
Jodie coś Stopy z zaświatów przedarły się przez naszą szczelinę.
Wy macie lekki spoiler, mam nadzieję, że dzięki temu z chęcią już czekacie na kolejny odcinek, ale ja już się będę z wami żegnał.
Zginęli wszyscy w całym budynku. Nie wróciła też ekipa. Kura prosi cię o pomoc, ale ja jej mówiłem, że to zbyt niebezpieczne, jesteś za młody.
Dziękuję wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Życzę wam zwykle miłego dnia wieczoru, w zależności kiedy oglądaliście.
Oni wiedzą, że tylko ty i Aiden możecie cokolwiek zdziałać.
Pa, pa!